No hejka, hejka. Wiecie co? No dobra, pomińmy fakt, to jest kolejny, wiecie, vlog, ale tego samego dnia nagrywany, co widzieliście, więc jeszcze nie jadłam śniadania. Spoko, co nie? Ale ja tak czasami mam. Myślę sobie, że już pora, nie dopiłam kawy. Tak w ogóle witajcie cieplutko. Ten czarny, powiem Wam, że już się prawie zmył. Tutaj wygląda jeszcze na żółty, ale przy świetle dziennym już wygląda ok. No, jeszcze się zastanowię, czy położę ten rozjaśniacz. Zobaczymy po kolejnym myciu, jak będzie. Wiecie co? Myślę, że można byłoby kończyć pomidorówkę. Tu mi się mięso rozmraża. I tak myślę sobie, że jak ja wstawię bigos, a dzisiaj później ma Nikola korepetycję, czy to nie będzie za bardzo, wiecie? Na razie trochę się powstrzymałam, bo może tą łyżkę. Powstrzymałam się dlatego, że chcę pomidorówkę ugotować, zupkę. Już mam ochotę na pomidorówkę. Więc tutaj nie mieściłby mi się ten duży garnek. Poczekajcie, postawię Was. Dobra. Fajnie by było, gdyby, wiecie co? Gdyby... A, nie mam tu już. O kurczę. No dobra. Muszę poczekać, muszę iść po coś. No dobra, już jestem. Fajnie byłoby, gdyby Oskar się obudził tak gdzieś nie za szybko, bym chciała sobie chociaż kanapkę zrobić. Dobra, ale jakoś powiem Wam, że ostatnio jadłam tą zupę pomidorową, ale jakiś mam taki niedosyt. Tym bardziej, że przez 3 chyba, czy 3 dni, czy 4 jedliśmy flaki. Szaleństwo, co? Dzisiaj jest bardzo ponuro. Ja właściwie dzisiaj byłam na paznokciach, a to widzieliście. O, są sweet, bardzo mi się podobają. Dobra, ciekawa jestem, ej, dziewczyny, ja bym chciała, żeby każda z Was, która ma ochotę podzielić się ze mną swoją wiedzą, napisała w komentarzu, jak robicie zupę pomidorową i co dajecie, dobra? Bo każda zupa jest inna. To jest moja jedna z ulubionych zup i ciekawa jestem, co Wy dodajecie. Jakiś może magiczny składnik, którego ja nie dodaję, jest inna, inny smak ma. Łapki zostawiamy, nie? Bo jeszcze nie mamy takiego filmu, który jest z największą ilością łapek. No, w poniedziałek jadę. Mam nadzieję, że młodego kilka rzeczy załatwić z Nikolą. Mam nadzieję, że młodego nie będę musiała brać. I mam zamiar do Action iść. Po tą taśmę, kochani, po tą taśmę. Dzisiaj Nikola robi kukiełki i w końcu nie byłam nigdzie w Pepco, żeby kupić, może gaz podkręcę, żeby kupić łyżki w ogóle. No nie byłam, zapomniałam, dopiero mi się przypomniało wczoraj wieczorem, że dzisiaj jest czwartek i w czwartek mają plastykę i technikę i że robią kukiełki. No ale dałam jej po prostu łyżkę swoją, taką używaną w kuchni. A byliśmy wcześniej w Action, nie w Action. Byliśmy wcześniej po mięsko do fast flaków Intermarché. No i właśnie mąż dzisiaj mówił, a ja widziałem takie łyżki, takie kulki. Ja mówię, kurde, gdybym ja zobaczyła, to bym wzięła, a ja zapomniałam po prostu, nie? No ale dobra.
Będzie miała taką troszeczkę używaną. Ale dobra. Kurde, przez tą kawę nie czuję teraz smaku. Dobra. Na pewno. Dajecie cukier do zupy pomidorowej? Moja mama zawsze dawała. No dobra, dam. Zobaczymy. Ja też daję. Nie ma co, zobaczymy. Jutro jadę na swoją rehabilitację. I dzisiaj powiem Wam, jadę w inne miejsce, bo ona teraz ma swój salon, więc no, powiedziała, że może do mnie przyjeżdżać, ale jak ja pojadę do niej, to ona ma więcej, wiecie, tego sprzętu będzie miała i będziemy robić jutro akupunkturę tego mojej ręki, tej mojej ręki, bo ręka sama w sobie boli dalej, ale ja nie, przy ćwiczeniach strasznie mi ciągną te ścięgna. Ale zauważyłam dzisiaj jedną różnicę za każdym razem, co jeździłam na paznokcie. Wiecie, tą rękę jednak trzeba podnieść troszeczkę. No ja nie mogłam czasami wysiedzieć, zanim ona mi opiłuje, czy nałożę żel, nawet lakier. Mówię sobie, za każdym razem sobie myślę, mówię, kobieto, proszę szybciej. A potem tą rękę tak niewładnie ściągałam, chociaż starałam się, żeby nie było widać. Poczekajcie, teraz mi trochę rozładuję. Żeby nie było widać, że ja coś z tą ręką mam, no ale nie wiem. I dzisiaj zauważyłam, że no tak na paznokcie mniej więcej około miesiąca, no trochę, no dobra, no nie cały, no teraz trochę dłuższa przerwa, tak co 4 tygodnie, no teraz wyszło tak to no co 4, no teraz co miesiąc, no nieważne. No to teraz zauważyłam, że jak położyłam tą rękę, to ona mi tak nie bolała, nie ciągnęła, więc no dobra, zobaczymy. Nigdy nie miałam tej akupunktury, powiedziała, że Nikola tu koniecznie kazała sobie nagrać, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Nie wiem, może coś mi się uda nagrać. Małą tą łyżeczkę wzięłam taką od herbaty. Nie wiem. Ale wiecie, wszystko się zrobi, żeby nie bolało, co nie? Wszystko się zrobi. To już tyle czasu minęło, a moja sprawność taka dogórna, odgórna, w sensie do góry jest taka, wiecie co, naprawdę jakiś taki uraz i to tyle czasu potrzeba, żeby wrócić do formy. Nawet nie zdajemy sobie sprawy, że nie wiem, jakiś coś, nie wiem, z biodrem, z nogą, z ręką, wydaje się banalne, a jednak, żeby wrócić do takiej chociaż przybliżonej sprawności, też ja nie pamiętam, kiedy ja koka miałam, ja nie jestem w stanie to <laughs> zrobić. Ja naprawdę wydziwiam, żeby sobie kucyka zrobić. 2 centymetry wyżej to już jest kucyk wysoko, a tak, nie jestem w stanie, no. Do tej szafki podnoszę się. Czekajcie, żeby mi się śmietana nie zważyła, bo nie lubię zważonej śmietany. <laughs> Muszę jeszcze dobrze zahartować. No to trochę, wiecie co, ja potrzebuję. Ojeju, no tak wiecie, na siłę robię to. Ale ja muszę korzystać z tej ręki. Ona tak mi powiedziała, że ja muszę po prostu ruszać ją. Chociaż i tak moja lewa ręka, o nawet widzicie, już zaczęła brać przewagę nad moją prawą, która była prawa. Przewodząca taka, wiecie, No to teraz widzę, że ona trochę, dlatego że no nie wszystko jestem w stanie, bo mnie boli. Kurde, to jest takie frustrujące, może wam jęczę, no ale nie skasowałam sobie wszystkich filmików z tych początkowych i jak nieraz powracam, to widzę, że jednak ja już tą rękę mogę wyżej, nie to co na początku, bo na początku, tutaj też nawet jest, na początku pamiętam, ja tak tylko mogłam, ja nie byłam w stanie w ogóle do kolczyka, do ucha, teraz jestem w stanie sobie zrobić kucyka. No więc tak, jak kiedyś było tak, no to teraz podniosę rękę, zobaczcie, o tak było kiedyś, teraz podniosę tak, nie? No to mogę wszędzie, tej, kurde, ciągnie boli. No i wiecie, też mam gorsze dni czasem, że no, nie chcę się ćwiczyć. Kilka razy opuściłam, ale wiedząc, że na drugi dzień będę, nie dłużej niż chyba 2 dni w święta opuściłam, a tak to staram się nie opuszczać, bo to przecież dla mojego, wiecie, a państwową rehabilitację będę miała dopiero, wiecie kiedy, nie pamiętam, może wy pamiętacie? Szkoda, że nie mam pietruszki. Trochę soli brakuje jeszcze. Państwową rehabilitację będę miała dopiero w czerwcu. Nie wiem, czekajcie, ja dodam kostkę. Ja wiem, że wy nie lubicie, ale ja dodaję. Nie czerwcu, w lipcu? Marzec? Nie, marzec to by byłoby za szybko, co nie? Kurwa, muszę sprawdzić. Ale coś mi się wydaje, że z marcem związane, ale to byłoby za szybko, co nie? Chociaż ja już swoją rękę rehabilituję. Minęły chyba, czekajcie, wrzesień, cały październik, listopad, grudzień, mamy styczeń, połowę. O kurde. No to poczekajcie, bo to od operacji ja zaczęłam ją, no to ze około 3 miesięcy zaczęłam ćwiczenie. Czekajcie, wrzucę do kosza. No to trochę jeszcze wiecie, nie? No ale już widzę. Ja to tęsknię za tym moim kokiem. Ale wiecie, no po prostu trzeba się nie poddawać i robić swoje, no co, ćwiczymy i tyle. Wczoraj obejrzałam fajny film na Netflixie. Ale tytuł, żebym wam podała tytuł. Coś o jedzeniu. O jelitach grubych i w ogóle właśnie, że dużo rzeczy musielibyście obejrzeć, że powstają z jelita, wiecie, że brak niektórych bakterii, na przykład z warzyw, czy tam, no z warzyw głównie, których nie dostarczamy, w ogóle z pokarmu, o powiedzmy tak ogólnie, nie dostarczamy do organizmu, to te bakterie, które powinny być, one wyginają i później robią się ostre takie, wiecie, spustoszenie organizmu i w ogóle różne choroby, nawet coś z depresją tam słyszałam, ale nie będę wam myśleć już. I takie ciekawe, że było też coś takiego powiedziane, żeby zjeść coś dzisiaj i dopiero na drugi dzień organizm da nam znać, jak to wiecie. No wiadomo, co w jelitach jest, nie? Co tam się dzieje.
Dobra, zrobię sobie kanapkę. Więc ja sobie wczoraj naglądałam się, to takie mam bziki. Potem zrobiłam kanapkę z sałatą lodową bez chleba. Ale taką grubą, wiecie, żeby dużo błonnika było, bardzo ważny jest błonnik dla nas. I grubą, ja zrobiłam tak, poczekajcie, bo muszę sobie wziąć lodówkę otwartą. Wyjmę sobie szpinak, bo ja się polubiłam się ze szpinakiem. I to sobie wezmę. Rzodkiewkę mam, to. I tu pomidora sobie wezmę. Sera nie. Szynki, wędliny jeszcze nie kupowałam od świąt, bo mamy swoją szynkę. No i picie wody też ważne, czekajcie, mało piłam dzisiaj. No dobra, zupkę mam gotową, później makaron dogotuję. Dobra. Muszę tę, kurna, czy tą kapustę dzisiaj wstawię, może po korkach. A nie, tak ona skończy, to... A też nie chcę, żeby śmierdziało tej kapustą. Może jutro wstawię. No więc, czekajcie, nóż. Już mam tu. Dobra. Dobra, to odłożę, nie chcę hałasować. Więc tak, zjadłam taką kanapkę z samą sałatą lodową, taką grubą. Do tego dołożyłam szpinak i takie tam dużą ilość warzyw. No i jak ostatnio były, wiecie, no dobra, powiem tutaj, jak ktoś komuś nie przeszkadza, no to tam był właśnie taki główny temat, no, o jelitach, co się dzieje w tym organizmie, jak to jedzenie wpływa na nas i brak tej bakterii, o wypróżnianiu się. <laughs> Jak znajdę, to Wam tu wstawię dar bardzo ciekawy.
And almost instantaneously.
I faktycznie jak zjadłam, to właśnie tak było, obserwować swój organizm i na drugi dzień dopiero organizm <laughs> wam da znać. No faktycznie. Jak ostatnio miałam takie trochę problemy, wiecie, no, z tym moim wypróżnianiem się. Kurna, kanapka i wypróżnianie się, co nie? No ale to jest normalne, no kurczę. Jak sobie obejrzycie, to nie będzie, to ja powiedziałam ładnie. No, ale to też nie dla wszystkich, to nie niektórzy nie mogą takich rzeczy słyszeć. No, to powiem Wam, że faktycznie. Tam jedna dziewczyna powiedziała, kobieta, żeby liczyć sobie tygodniowo ilość zjedzonych owoców i warzyw. I ja tak sobie pomyślałam, że wiecie co, że ja czasami są tygodnie, że ja bardzo mało jem warzyw. Nie warzyw. Warzywa to jem, owoców. Nie chcę tego dużo. No. Warzywa to zjem, ale owoców mało się je. No, bo wiecie co, jak kupię i później ja mam to dojadać, bo nikt tego nie chce zjeść. Zwłaszcza banany, może za duża ta rzodkiewka. Ja lubię banany, no ale ja nie lubię takich dojrzałych. Można ten chlebek zrobić bananowy. Nigdy nie robiłam tego chlebka bananowego, powiem Wam. Robiłam kiedyś bułeczki, nie bułeczki, tylko te. Robiłam kiedyś, mam tu obiereczki.
Kiedyś robiłam babeczki takie, no ale nie wiem, to jakoś mi nie podchodzi, a ja już czarnego banana nie zjem. No nie wiem, jakoś to ten wygląd powoduje, że jest tak nieapetyczny, że ja nie zjem. Poza tym jest bardzo słodki, a ja lubię banany, a najlepiej jak są takie jeszcze nie za bardzo dojrzałe i mniej słodkie. No i może mi się uda kanapkę zrobić i idę tam, może dopiję tą kawę. Przyniosłam sobie kawę, kanapkę i zobaczcie. No. No więc namawiam Was, jedzcie dużo warzyw i liczcie owoców. Namogona powiedziała, że prawidłowa ilość zjedzonych owoców w tygodniu to powinno być chyba od 15 do 20. Kurde, trzeba kupować więcej owoców. No i właśnie jak byłam w sklepie po tą kapustę, mówię, no i najlepsza bakteria, kiszonki różne, czyli kapusta kwaszona, super. Nie? I tam też było z problemami żywieniowymi niektóre dziewczyny. No i tak stopniowo. Przez dłuższy czas po troszeczku, po troszeczku sprowadzać, ale ja nawet powiem Wam, że nie wiedziałam, że jak jakieś bakterie zanikną w jelitach, to że potem one nie chcą się nadbudować, w sensie nie chcą z powrotem być tam. I wtedy są różne atrakcje, takie wiecie, żołądkowe. No i tam było dużo różnych takich nawet, czekajcie, ja sobie trochę sosu dodam może i soli. Takie trochę... <laughs> Ja wiem, że dużo osób jest delikatnych i wrzuciłby tego przy jedzeniu i kupa, nie? No ale powiedziałam. No dobra, i mam oto moją kanapkę z dużą ilością szpinaku, z sosem, serkiem takim, z koperkiem, szczypiorkiem, troszeczkę sosu czosnkowego. Dobra. Okej, nieważne. Nieważne. To wyrzucam. Idę zjeść kawę, wypiłam, to mogę zjeść śniadanie bardzo zdrowo. <laughs> Jak znajdę, to wam pod ten. A ja w ogóle nie wiem, czy w ogóle czy oglądacie to, bo po co ja mam wam pokazywać, jak wy nie oglądacie takich rzeczy, czy nie? Czekajcie, tu wyrzucę, tą zostawię, bo ja jedną zjem, to mi starczy. No dobra, to też wyrzucę, napiję się wody może. No dobra, zaraz sprzątnę. Najważniejsze, że zupę mam gotową. Spróbujmy. Moja zupa jest dzisiaj na mięsie, moi drodzy, bo ja... Wpadło? Nie gotuję zup na mięsie. Moje zupy są bardzo wegańskie, z ilością małą śmietany jak już, ale dzisiaj ugotowałam zupę na jednym, <laughs> ale jest mięso, skrzydełku. No. No ja wiem, że no nie, a jeszcze czosnek powinnam sobie podpiec, ale to później sobie rzucę. Zrobię na patelnię, będę gotować makaron.
Lubię dużo śmietany. Koncentratu jak jest. Ale dobra. Jaka dobra. Nie wiem, czy ona jest naprawdę dobra, czy ja po prostu jestem głodna. Bo jest, moi drodzy kochani, w pół do czternastej śniadanie. Więc ja mogę powiedzieć, że tak naprawdę, bo ja tak czasami jest, że jem tak późno, to tak jakby post przerywany, czyli wiecie, dieta taka. I często się pytacie, <laughs> kto się ciebie pyta? No, że ja tam, nie wiem, no tak jak wyglądam, tak wyglądam, że tam ile ważę, czy jak to robię. No nic nie robię, po prostu <laughs> serio, naprawdę jem, co popadnie. Znaczy co popadnie, no staram się śmieci też nie jeść, no jem jakieś tam chipsy czy coś, no też nie będę oszukiwać, że nie. Czy jakieś słodycze, zwłaszcza teraz, póki po świętach jeszcze zostały, no to nic nie kupuję, staram się, żeby to wszystko zeszło, też nie chcę tak, wiecie, kurna słodycze dzieciakom faszerować, więc sama trochę jem, ale trochę. A potem nie będę kupować, bo wiecie, że jaki mój jest stosunek do słodyczy. Jak nie mam, to nie zjem, jak mam, to zjem. A no to wiecie, ja tak często mam, że późno jem, no to zobaczcie, post przerywany. No i jak zjem ostatni posiłek gdzieś o 20, no to znowu do którejś, no to mamy post taki jakby przerywany. No też nie zawsze, nie? Ale o, nic nie wzięłam, żadnego owoca. No oglądałam się, a owoców nie wzięłam. No widzicie, napiję się trochę tej wody. Wezmę sobie witaminkę, bo dawno nie brałam. Witaminkę D. Też się nie chcę faszerować tymi wszystkimi proszkami i w ogóle. Coś takiego jeszcze sobie wezmę. Zresztą muszę sobie kupić. Chyba muszę sobie kupić, no nie wiem, wiecie, w internecie to jak poczytacie, to wszystko jest potrzebne organizmowi i wszystkie tabletki trzeba kupować i wszystko brać. Nie? Właśnie tak. No nie wiem. Dobra, zamykam okno, bo jest mi zimno. Idziecie ze mną. Ale mięso wyjęłam. No dobra, wiecie co? Jakbym sobie zupę tu... Nie, no dobra, wstawię ten bigos. Wstawię. Nie wstawię, Oskar wstał. Dobra, to idę do niego.
Mały mój chłopiec, malutki Oskaruś, śpi Oskarku, mój śliczny, śpi. Piosenkę zaśpiewam ci ładną. La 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 la.